Misternie wykonane kwiaty bibułkowe są tradycyjnym elementem dekoracyjnym w naszym regionie. Podczas obchodów świąt Wielkiej Nocy widać je na palmach wielkanocnych, na zakończenie żniw ubarwiają tradycyjne wieńce dożynkowe, a przez cały rok można je znaleźć na przydrożnych kapliczkach i krzyżach, ale nie tylko tam.
Bramy weselne, przed domem były świerki, gdzie jak panna młoda wychodziła z domu już do kościoła z panem młodym, no wiadomo, że jest ostrojone bibułą. Dzisiaj balonikami, ale jeszcze coś się dalej utrzymuje, że kolorowymi kwiatami z bibuły, zwłaszcza białymi i różowymi.
Niestety, zwyczaj ich robienia powoli zanika i coraz mniej osób chce poświęcić na to długie godziny. Jednak by ta sztuka nie została zapomniana, Chrzanowskie Stowarzyszenie Folklorystyczne oraz Dom Kultury zorganizowały po raz pierwszy konkurs Kwiaty Polskie na tradycyjne kwiaty bibułkowe.
Tradycją, powiedzmy, naszego regionu, jak i większej ilości regionów nawet w kraju, jest wykonywanie kwiatów bibułkowych. One są robione różną techniką, różnie, no, różne osoby wykonują to, każda według swojej techniki. I żeby to zobaczyć, po prostu ogłosiliśmy konkurs i włączając w to dzieci ze szkół nawet.
W konkursie mógł wziąć udział każdy mieszkaniec naszego powiatu. Wystarczyło wykonać pojedynczy kwiat lub kompozycję kwiatową i nadesłać ją na adres organizatorów. Pracę oceniało jury złożone z plastyków i etnografów.
Co Państwo braliście pod uwagę, oceniając te prace?
Technikę wykonania, ilość tych kwiatów, staranność, no i tradycyjną po prostu metodę wykonywania tych kwiatów, takie jak to one były wykonywane dawniej.
Podczas wernisażu można było podziwiać kilkadziesiąt prac nadesłanych na konkurs.
Najpiękniejsze są kwiaty polskie, nawet pieśń o nich mówi, a szczególnie ta pieśń taka sentymentalna, wrażliwa. Państwo na pewno wiecie, że tą pieśń śpiewają często nasi rodacy, którzy mieszkają poza granicami naszego kraju. I te kwiaty polskie, które często też wieziemy do nich właśnie bibułkowe, sprawiają im niezmierną, niezmierną radość, ponieważ jest to taki łącznik z naszą ojczyzną.
Autorom najpiękniejszych z nich burmistrz Chrzanowa Ryszard Kosowski oraz wicedyrektor moksir Teresa Wojciechowska wręczyli nagrody i wyróżnienia.
10 dorosłych osób wyróżnionych, bo trudno było wybrać tam taką jedną najładniejszą, powiedz, że to jest jedno i najładniejsze, bo wszystkie były ładne, i 5 dzieci.
Muzyczną gwiazdą wernisażu była kapela ludowa Trzcinicoki z Trzcinicy w województwie podkarpackim, która zaprezentowała tradycyjne melodie oraz przyśpiewki z okolic Jasła i Pogórza.
Na zakończenie wernisażu muzycy zaprosili uczestników do tańca i wspólnej zabawy.
O, dobra. Potonęły w błocie i wyleźć nie mogą, dopóki gospodarz nie wyjdzie z gorzałką. Hej!